No i cześć, cześć, witajcie. Tu Richardini, Richardini, Krokodili Bombardiri. Jesteśmy w kolejnym odcinku, lecimy, lecimy.
Nice.
Mm, Boże, już myślałem, że tam będę musiał skakać. Taka sekwencja, wiecie. Yy, taka pojebana sekwencja. Yy, tam coś jest, ale ja chcę iść tu. Boże, kto tam tak stęka? Ściu. I co, znowu dwóch? Czy będzie ten wybuchający? Mm, o. Czy to nie jest git? W sensie nie zabije wszystkich tych, tych. Czy trafi tu? O chuj, ale zjebałem. Coś Gustaw zrobił.
Time to take risks.
Co? Lol, dalej ma to.
Here's your card.
No chuj. No to grubo. No kurwa. No grubo.
Blades sharpened.
Dobra, spokojnie ogarniemy. Tam ci ile się będą ruszać, wytyfy. No to tylko tak zaatakują. No kurwa. Mm, tu będzie chyba powtórka. Dobra, zabij mnie.
Nie, jaka drużyna nie rezerwowa. To ma solo pójść tamta. Aha, że coś takiego jest. Idziemy jeszcze raz, kurwa, na nich. No. Jak oni tacy mocni, to oni muszą coś fajnego tutaj, kurwa, dawać. Nie rozumiem, jak działają te latające bomby w takim razie. Czy ja mam to zniszczyć, czy nie? Jak ja to niszczę... No nie dostaję tego pancerza. Hmm. No ma jeszcze trzy. O, ten już ma, kurwa, tarczę. Kurwa. Latające gówno.
Take down that shield.
No. Czy na dwa na dwa to wygramy? Ten umrze. Dobra, spróbujemy. Za chwilę ją wskrzesimy. Ale teraz ją wskrzesimy.
It's locked on you.
Nice!
Now or never.
No i co teraz, siusiaku? Niemyty.
Blades sharpened.
Take down their shields.
Gustaw, nawet przeciążenia jeszcze nie masz.
Careful now. Please fly. If I die, so be it.
Nice.
Blades sharpened.
No jest.
Precise. Strike.
Nice. Uuu. Serio nic? Ja mam pewność, że tu będzie jakiś dowalony łup. No może tutaj coś ciekawego będzie.
Nice.
Rozgrywasz turę w pierwszej kolejności. No przecież to musi być. Tylko na kogo? Na Gustawie? Chuj w tą skorupę, gościu. Git. Ogarnąłem ci. Teraz jesteś Sigma, Gustaw. I zaczynamy pierwszą rundę. Dobra, czyli teraz tam. Czyli tu nic nie ma. Cyk. I cyk. Let's go! A Boże, skurcz złapał. Nie było biegane. Co jest kur... A to ten! Już wiem, który to dzieciak.
Nice.
Cześć. Ta co ma nagle jakie włosy dowalone. Ja was znam, my też cię znamy go, mordo. Jak to nas znasz? Widziałem was niezliczoną liczbę razy. Sześć. Jesteście stąd? To jest osobiście radości, nie ból. Tak, ból jest wszechobecny. Muszę sobie więcej reszty. Jest jeden z wielu tworów. Wiemy zadanie niepodobne. Byłem naszą przyjaciółką. Oraz przyjaciół. Przyjaciół. Rzuciła mnie chłopiec tam. Ty tam jest, kurwa, któryś. Jesus, jak to zajebiście wygląda. Dobrze, trzeba ulepszyć atrybuty. No ale oczywiście lecimy w siłę. Czym jest zwinność? Hmm, tobie w sumie też tak w siłę i zwinność. Witalność. No i ty na razie nic nie masz, tak? No bo nie wiem, czy ci to się nie grało i dlatego?
No i on zrobił tak, ulepszył. W sensie nie pamiętam, jak się... Dobra, ciul niech będzie. Kapliczka malarki to się nazywa. Ciekawe. Takie tu są normalnie.
A shrine to the paintress.
The paintress destroyed our world. And someone built her a shrine.
No właśnie, kurwa, jestem pewny.
The weak-minded turn to whatever they can to explain the unknown.
When you're at the mercy of a power you don't understand, you might try anything.
Co to się ruszało?
Cathartic.
O.
If you're all done, we should really get going.
X D, zniszczymy jej. Tak mi się wydaje, że mówię, coś tutaj się okaże, że malarka to będzie nasza kurwa bestia, nie? Malarka powie, ale siema, siemano, to ja, malarka. Taka, a taka animatoreczka. Cześć. Spławik? Czy nie? Kurwa geju. A to ty już nie żyjesz, gościu. Eee, z... Przełmująca kontra pewność siebie. A, Lumina, dobrze, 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 dobrze. Mm, no to co, gościu, ty tylko tutaj tak te bany hopy? O, są te kurwa geju. Psz, myślałem, że ja będę drugi atakował. O nie, ja za każdym razem będę pierwszy atakował. A dobra, dwóch tych. A mam tarczę? <laughs> Siusiaczki. Dobra, jeden już zginie.
Take them down.
Jeden już zginie, cyk. Ty też za chwilę do nich dołączysz, typie.
Here's your card.
O, nie skoczyłem. Boże, mi się mili przycisk. To dlatego nie skoczyłem. Ale nic się nie dzieje, powinniśmy go tutaj rozwalić, pana. Gustaw, to nie był duży damage. Co ty wyprawiasz? Tak się robi, Gustaw, duży damage. Jezus, Gustaw, wszystkiego trzeba cię uczyć. Gustaw. O, i opanowa Luminę tak samo, git. Tam jest kolejny. Ile mam H P? No, uzdrowimy.
Proszę bez rycerzy. Ach, ale dziwne. Serio, nie zabiłeś go. Ja pitole, Gustaw. Gościu kolorowy.
Here's your card. Look out!
No, tylko dwa. Ej, klikałem w odpowiednim momencie, mi się wydaje. Ty siusiaczku. No kurwa, ten ile on tarczy napierdolił. Tamtym nie ma co go atakować.
Mm-hmm.
Oznaczymy cię, kurwa.
It's locked on you.
No chuj, zjebałem. Ale git.
Ah, I guess this'll do.
No i Gustaw też potrafi w damagę, to mi się podoba, o to chodzi. Gustawito. Dobrze. Czego tu pilnowałeś, gościu? Tamtąd przyszliśmy? Czy nie? Z dołu szliśmy. No właśnie. Dobrze tu przyszedłem. Pikto.
Hmm, interesting.
Nie, kolor lumina. Też może być. A tu? Tu, tu. O, słyszałem coś.
Nice.
Moc sos. Nakłada potęgę, kiedy zdrowie, zdrowie spadnie poniżej pięćdziesięciu. Mm. Się też wydaje ciekawe. I to, to jest fajne, bo mam sporo zdrowia na tym. A na sosie szybko się daje. Sporo zdrowia straci na tym. Ale moc sos mogę zrobić z tego? Nie, nie mogę.
Halo, co tu się dzieje? Halo. A. Wyjebało grę. Git. No to na tym skończymy odcinek i będzie za niedługo kolejny. Pozdro.